Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Jolanta Grześlak. W związku z tym, że jest obowiązek noszenia maseczki, chciałabym dzisiaj pokazać, jak taką maseczkę uszyć ręcznie. Co nam będzie potrzebne? Przede wszystkim tkanina bawełniana o rozmiarach 22 cm na 40, jeśli chcemy uszyć maseczkę dużą. Natomiast jeśli chcemy uszyć maseczkę dla dziecka w wieku od 4 do 11 lat, wtedy wystarczy nam tkanina o rozmiarach 15 cm na 30 cm. Będą potrzebne gumki w zależności od rozciągliwości od 16 cm do 19. Oprócz gumek potrzebny nam będzie jeszcze albo drucik florystyczny, albo taka blaszka plastikowa, z której uformujemy noski, żeby dobrze przylegały nam do twarzy. Zaczynamy najpierw od podwinięcia tych krótszych boków. Czasami jest tak, że mamy jedną stronę fabrycznie zakończoną, więc tą już nic z tym końcem nie robimy. Tutaj musimy to podwinąć. Do tego wykorzystamy szpileczki, żeby nam materiał nie uciekł. 3, 4, jak komu wygodnie. I teraz bardzo ważną rzeczą jest, żeby zaznaczyć sobie środek materiału, jeśli będziemy wkładać ten nosek. Ten nosek ma 5 cm. Zaznaczamy środek, żebyśmy po tym, jak będziemy szyć, mogli ten nosek wsadzić w połowę materiału. Bierzemy igłę, nitkę i ściegiem za igłą. To znaczy wbijamy igłę w materiał, nie idziemy do przodu, bo wtedy by była fastryga, tylko za tą nitką.
Cały czas za igłą. Szyjąc to, nie zapominajmy o tym, że tu musimy wsadzić blaszkę na nosek. W połowie pod spodem wkładamy sobie blaszkę. Blaszka jest na tyle miękka, że igła wejdzie w tą blaszkę, czyli ona nam się nie przesunie. Ona jest bardzo elastyczna. Mamy zakończone. Odcinamy nitkę. Teraz następny etap. Składamy materiał w pół i będziemy zszywać boki. Ale tu już musimy pamiętać o tym, że będziemy wszywać już naszą gumkę. Czyli między jednym a drugim materiałem wkładamy jedną część gumki. Musimy tutaj dosyć dobrze przyszyć, żeby ta gumka się nie wysunęła, kiedy będziemy tej maseczki używać. Kiedy jesteśmy pewni, że to jest dobrze, dalej będziemy szyć podobnym ściegiem za igłą do samego końca, zszywając te dwa kawałki, dwie strony. Cały czas ściegiem za igłą, miejsce w miejscu. Kiedy dochodzimy do końca, musimy tą gumkę, którą żeśmy tu z jednej strony doszyli, przeciągnąć pod spodem między materiałami i wyciągnąć ją tutaj z tej drugiej strony. Musimy ją zszyć. Najlepiej, żeby ona troszeczkę była widoczna, wtedy jesteśmy pewni, że ona nam się nigdzie nie wysunie. I dochodzimy do końca. I podobnie jak na samym początku, musimy również ją tutaj dosyć dobrze wszyć, żeby nam się nie wysunęła.
Zabezpieczamy nitkę, odcinamy i mamy jedną stronę skończoną. Podobnie robimy i z drugą stroną maseczki. Dobrze zabezpieczając gumkę, z tej strony tak samo. I ściegiem za igłą kontynuujemy. Kiedy przeszyliśmy już dwa boki, odwracamy materiał na prawą stronę i mamy coś takiego, taki kwadracik z gumkami na boku. I przechodzimy do trzeciego etapu i musimy teraz zrobić trzy zakładki. Zepniemy sobie środek szpilką, żeby nam któraś strona się nie zsunęła przy robieniu zakładek. Ja robię to tak i szpileczkami sobie zakładam. Tych zakładek będzie trzy. I trzecia zakładeczka. I mamy trzy zakładki. Dwie strony. Jedna i druga. Teraz trzeba te zakładki, które żeśmy tutaj porobili, zszyć razem. Na boku, igłą, ściegiem za igłą, tak jak żeśmy wszystko robili do tej pory. Jak najbliżej brzegu. Chcemy, żeby nam się te zakładki nie rozeszły. Mamy troszeczkę grubiej, więc więcej siły, ale można nawet w ten sposób sobie zrobić, tylko pamiętając, że wracamy się igłą do tyłu. I wtedy wychodzi nam ścieg maszynowy. Tu już jest bardzo grubo, bo pamiętamy, że mamy tutaj gumkę.
I mamy jeden bok już zszyty. Przechodzimy do drugiej strony. Tak samo robimy jak i tą pierwszą, czyli ścieg za igłą. W miejscach, gdzie jest bardzo grubo, wtedy sobie można przekładać pojedynczo w jedną i w drugą stronę. Kiedy skończyliśmy już ten drugi bok, nasza maseczka jest już gotowa. Pamiętamy o bardzo ważnej rzeczy. Kiedy taką maseczkę uszyjemy, przede wszystkim musimy ją najpierw wyprać. Potem gorącym żelazkiem przeprasowywujemy, tak jak tutaj mamy. W środku jest kieszonka. Do tej kieszonki musimy dać jakiś wzmacniający filtr. Może to być włóknina, której szyjemy taki filterek. Ona ma tutaj 12,5 cm na 8 i wkładamy ją do środka. Jest to jednorazowy filtr, czyli przy użyciu idziemy do sklepu, wychodzimy z psem na zewnątrz, gdy wracamy, wyrzucamy to tak, żeby wiatr nie porwał. Natomiast maseczka jest wielokrotnego użytku, ją po każdym razie pierzemy. Zamiast tego filtru możemy wsadzić jednorazowe chusteczki do nosa. Możemy wsadzić złożony taki prostokącik z gazy. Możemy również użyć do tego i ręczniki papierowe, pamiętając tylko o tym, że to jest jednorazowego użytku. Maseczkę mamy gotową bez maszyny i myślę, że nie wymaga to wielkiej pracy. Tutaj nosek jest po to, żeby zakładając maseczkę przylegała ona dzięki temu noskowi przylegała do nosa. Dziękuję bardzo.